Witamy Was w samym centrum Wisły, czyli na stacji narciarskiej Skolnity. Dzisiaj pokażemy Wam, że to miejsce jest super atrakcją turystyczną nie tylko zimą, ale i latem. Chodźcie.
Kara mi pisała to.
Ja tu mam taki karnet.
To tu piszę, zbliż karnet.
Mhm. Z nami prezes stacji narciarskiej Skolnity, pan Rafał Barański. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie Rafale, co tutaj czeka na turystów, którzy przyjeżdżają latem na stację narciarską Skolnity?
E, Co czeka turystów latem? E, Przede wszystkim e, jeździmy cały sezon letni koleją, tak jak widać. E, Można wjechać sobie na szczyt, podziwiać e, wi- panoramę Wisły i zjechać też można.
I zjechać też można.
Można również zejść, jak ktoś ma ochotę. E, Oprócz tego jesteśmy w tej chwili po zakończeniu budowy e, trasy rowerowej e, oznaczonej kolorem zielonym, czyli takiej dla wszystkich, która ma ponad cztery kilometry długości. E, Przy, e, przy okazji możecie Państwo wypożyczyć e, u nas e, wysokiej klasy rowery e, do zjazdu po tej trasie. E, W planie jeszcze mamy w tym roku otworzyć dwie trasy rowerowe o trochę wyższych stopniach trudności, e, tak żeby kompleksowo już e, można było u nas pojeździć na, e, na tych wszystkich trzech trasach.
Dobrze, a czy jakieś imprezy są tutaj organizowane?
E, Tak, w tym sezonie e, organizujemy e, dwie duże imprezy. To jest e, już cykliczna impreza e, Noc Zbójów, e, która się odbywa jedenastego i dziesiątego sierpnia. Przy okazji tej Nocy Zbójów e, będzie też święto sera. E, Do tego jeszcze będzie druga impreza, e, która będzie organizowana e, pod koniec sierpnia. To jest gra terenowa o tematyce e, Władcy Pierścieni. E, Gra terenowa będzie miała nazwę Bitwa o Samotną Górę. Organizujemy, organizujemy razem z miastem Wisła e, i część e, tej gry terenowej będzie się odbywać e, u nas na wyciągu, na stacji narciarskiej. E, Oprócz tego przy okazji tego, e, tej imprezy planujemy plener rzeźbiarski e, o tematyce właśnie Władcy Pierścieni, więc, e, więc osoby, które będą uczestniczyć w grze, w grze terenowej, będą miały też okazję zobaczyć e, swoich bohaterów e, e, filmowych e, rzeźbionych na żywo e, właśnie z filmu Władca Pierścieni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me the green light. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me a sign, just give me the green light. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me a sign. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me the green light.
Właśnie wyjechaliśmy kolejką linową na samą górę Skolnity i mamy tutaj plac zabaw dla dzieci z prawdziwym domkiem dla, na drzewie, dwa tarasy widokowe, a także zagrodę z alpakami. Sami zobaczcie.
If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me the green light. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over.
I jesteśmy właśnie przed trasą Zielony Zygzak. Tak jak mówił prezes, jest to trasa dla początkujących, dla najmłodszych oraz dla całych rodzin. Wypożyczyliśmy sobie rower yy, z wypożyczalni i przejedziemy się tą trasą, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda.
If you want me to get close To you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me the green light. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me a sign, just give me the green light.
If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me a sign. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me the green light.
No to słuchajcie, trasa liczy cztery tysiące sto metrów, prowadzi przez las, ale gdzieniegdzie można sobie y, oglądać piękne widoki. Jest super przygotowana i w pełni bezpieczna dla całych rodzin, od najmłodszego do najstarszego. Dlatego szczerze Wam polecam trasy rowerowe na stacji narciarskiej Skolnity. I ważna informacja jest taka, że jeśli nie macie swoich rowerów, tutaj na miejscu jest wypożyczalnia rowerowa, gdzie możecie sobie wypożyczyć nie tylko rowery, ale i kask, czy ochraniacze i cały osprzęt, który jest potrzebny. A za kilka dni zostanie otwarta tutaj także myjnia rowerowa.
If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. If you want me to take over, just give me the green light, just give me the green light.
Właśnie przejechaliśmy się trasą rowerową Zielony Zygzak, ale czy są już jakieś przygotowania do zimowego sezonu tutaj?
E, tak, e, już e, jeszcze mimo tego, że mamy lipiec, mamy jeszcze lato, to już myślimy tak naprawdę o zimie. E, przygotowujemy się już do sezonu zimowego. E, przygotowaliśmy e, dużą, dużo więcej parkingów niż w zeszłym roku. Zmieniliśmy drogę dojazdową, jest to droga dwupasmowa e, o mniejszym kącie nachylenia, także na pewno będzie bardziej wygodna dla przyjeżdżających do nas kierowców. Oprócz tego poprawiamy, poprawiamy trasy, zmieniamy ich profil, żeby były jeszcze lepsze i fajniejsze. I poprawiamy też również system naśnieżania i wiele innych rzeczy, których narciarze nie widzą, a, a które na pewno poprawią działanie stacji w następnym sezonie zimowym.
Dobrze, dziękuję panu.
Dziękuję.
My już kończymy nasz odcinek. Zapraszamy Was tutaj teraz w wakacje na rowery, a w zimie na narty.